Dzień dobry, mistrzowie. Dobrze, zaczynamy w Underground Shaft. Także idziemy tutaj już do właściwego miejsca, czyli do pewnego drzewa, które jest bardzo istotne dla fabuły. Zeskakujemy tutaj, idziemy w prawo i kierujemy się do tych małych latarenek, które tutaj widzimy, nie? I teraz, mistrzowie, tutaj trzeba zeskoczyć. O, pyk. I tu jak widzicie, jeżeli pójdziecie po prostu, to najprawdopodobniej spadniecie w przerwę. Także ja bym polecał biec, wtedy troszeczkę nas wyrzuci do przodu, jakby ta prędkość biegu. Ok, i teraz tak. Teraz czekajcie, czy tutaj, nie tutaj. Jest troszeczkę problematyczna kwestia. O, tutaj. Tutaj do rury. Tu się możemy zrolować ładnie. Dostaniemy damage oczywiście. Tutaj skaczemy na te blachy. Tak. I teraz, mistrzowie, musimy iść. Poczekajcie, żebym ja sobie przypomniał, gdzie iść. Tutaj do latarenki. O. Tutaj do latarenki. Musimy się zawsze upewnić, że mamy pełne życie, nie? Bo jest ryzyko śmierci. Także tutaj możemy zejść. Tak, tutaj możemy zejść. I teraz tak. Tutaj możemy się zrolować. Także pięknie. I tu możemy zeskoczyć na blachy. I zniszczymy tego ptaszka. Motylka. Okay. <clears throat> Chodź tu, kolego. On da nam znowu Dew Essence. Także easy. Pure kryształki. Czy tutaj była jakaś znajdźka? Niech no popatrzę. Tak jest tutaj. Ok. Cyk. Crystallized Cluster. Całkiem spoko. Teraz niech sobie przypomnę, gdzie tutaj mieliśmy zejść dalej. Tutaj. O. Tutaj na tą platformę. Cyk. Zaraz, o, mało nie zginąłem, panie. Na tą platformę. Teraz na tą platformę tutaj. Trzeba tak z narożnika zejść, bo jak zejdziecie tak troszeczkę od narożnika, to się ześliźniecie. Też moim zdaniem jest tutaj źle zrobione, ale... O, cyk. I teraz trzeba tutaj zeskoczyć, to jest tak nieintuicyjnie, ale trzeba zeskoczyć na tą część niżej. O.
No i to jest właśnie ta kwestia, nie? Dobrze, mistrzowie. Próba numer 2. <laughs> Żyjemy. Nice. Dwa healki. Także pyk. I tutaj idziemy. O! I jesteśmy, nie? Całkiem spoczko. Całkiem spoczko, mistrzowie. Udało się. To może być irytujące, ale trzeba dosyć precyzyjnie się ustawiać tutaj, nie? Także easy. Zbieramy znajdźki, Pure Crystal, całkiem spoko. Idziemy rurą do końca, dojdziemy do punktu kontrolnego. Widzicie, mamy czerwone lampki sygnalizujące kierunek, że idziemy dobrze. Sacred Blood Crystal, kolejny healing item. Ich nie ma za wiele. Ok. I tutaj musimy odpocząć przy ognisku.
Time is running out. I'm sorry for awakening you again. Please forgive me. The future is in your hands.
Przyszłość jest w naszych rękach, tak jest. I tutaj się pojawi memorka. Ale tego już nie będziemy.
Finally, don't be me.
Seal of the Tree to jest przedmiot, który dostaliśmy. I to jest całkiem fajny, fajny seal. Polecam go ogólnie zmienić. Ja go używam najczęściej w New Game Plus, także całkiem spoko. Sink rate increase over time up to 50%. Ok. I możemy spróbować go w sumie podnieść, nie? Nie wiem, czy mamy przedmiot, ale chyba mamy. Cyk, cyk, cyk. O, nie mamy tutaj temaciku, ok. Może być, no. Nie przeszkadza, nie? Czekajcie, zobaczymy jeszcze, czy my mamy tutaj jakąś opcję. Aha, tu możemy podnieść life na 10.
Wiem, że mieliśmy jeszcze 15. O, stability weźmiemy stówkę. Max LP. Tutaj mamy physical damage, fire damage, electricity damage, shatter damage, all defenses 50, także możemy to też wymienić na trochę wyższy. Infection resistance. No jak tam chcecie, to się możecie pobawić. Counterfeel no longer consume sink rate, to jest dosyć OP. Piercing Claw last 50% longer, to też jest bardzo OP. Tarcza daje większą odporność wobec wszystkich efektów i elementów, także całkiem spoko. Ale zostaniemy przy takim, że coś tam będziemy dostawać przynajmniej obrażeń, nie? Bo tu można się tak stankować i tak super efektywnie zrobić ten build, że naprawdę jest super łatwo. Zbyt łatwo po prostu. Musimy coś, jakiś damage dostawać, nie? Dobrze, i teraz tak. Cofniemy się teraz do temporary campsite i porozmawiamy z naszą koleżanką, rogatą koleżanką, która cały czas tutaj sobie dziwi. Cyk.
Arissa, as the Oh, I thought what oh,
What Adrammelech? Who is Earth? So can't
Remelak to jest ten doktorek.
what would you like to this?
S no the S
You I. What do you want to learn?
Ok. I teraz tak, musimy się wrócić do miejsca, gdzie było to drzewko.
Is everything done?
Także sewer, Gate of the Tree. Ona tu będzie stać.
I've been waiting.
Do you but I watch.
Pomoże nam otworzyć te drzwi.
What?
Cutscenkę zostawimy, nie? A co tam? Pięknie. Tu będziemy mieli oczywiście bossika do pokonania. Gotowa? Join the fight. Nice. Dobra, weźmy parowanko może. Także gangbang, który nas atakuje z każdej strony.
Skacze na nas. Pełno AOE oczywiście, ok. Mirabelka średnio się przydaje tutaj. No mogę ją zabić. Okej, AOE oczywiście. Nie może być inaczej. To jest walka, najlepiej ją szybko zaklikać i zapomnieć o niej, nie? To jest ten rodzaj walki. No zostawcie Mirabelkę w spokoju. Mirabelka. Lecz się, dziołcho. Ile będziesz wisieć w tym powietrzu? Aha. Uwielbiam. Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz AOE. Easy. Dobrze, że to można zaklikać, bo to walka to byłby dramat, nie? Okej. O, i co, Mirabelka? Masz coś do powiedzenia? Nie? Dobra. I teraz, mistrzowie, tak.
The courtyard is up there. Go ahead.
Dobrze. I teraz, mistrzowie, wskakujemy tutaj. Wskakujemy do dziury znowu. Tak jest. I mamy drzewo. Nie wiem, czy ja tutaj tak wpadałem, ale no możliwe. Dobrze. I teraz, mistrzowie, mamy nowy punkt kontrolny, który możemy odebrać. Musimy spowodować, żeby to drzewo rozkwitło na powrót. Branch nazywa się Central Garden. I zupgrade'ujemy sobie. Może weźmy ten hubs do 30, do 40 pociągniemy, nie? Dobrze. Damage mamy w porządku. Musimy pogadać tu z dziołchą.
Halt!
Weźmiemy tylko znajdźkę na końcu. I ona się nas zapyta, czy kontynuować podróż. Gasz.
I, P, T, M,
The and
Także easy. Coś jeszcze? No dawaj.
A steer, M, M, for, my.
oh, if
However, I, the,
what we I don't understand. Can
you,
<laughs> Boring as hell. I don't care about your evolution or what. Just tell me, where is Asteria?
Where is Asteria?
she has been in you.
No i dobrze. Jest strasznie dużo gadania.
Unexpected, huh?
Ale cutscenki zostawimy.
Look at this.
For this, you will pay with your life.
Interesting.
Whatever. Farewell, Charon!
Now that you've
Continue your mission. Nigdy nie wybrałem give up your mission, także.
Oh,
but I
No i ona już tutaj nic nie mówi. I teraz mistrzowie.
maybe you're right, Asteria.
Możemy iść, zdaje się, że w prawo. Tutaj można sobie poczytać jakieś pierdoły o chyba poprzednich bladerach. Tak. Także są jakieś nagrobki czy cokolwiek to jest, nie wiem, szczerze powiedziawszy. Ta lokacja jest pusta w większości. Jest tylko jeden teleport tutaj, który zaraz z którego skorzystamy dla zasady, żeby wam pokazać, gdzie idziemy. Znaczy, gdzie on prowadzi. I można zabrać jeden armor tutaj. W tym miejscu właśnie. O, cyk. Guardian Armor, Guardian Helm. Możemy w ogóle go użyć, on jest całkiem spoko. Bardzo dobry. Bardzo dobry armor. Cyk. Nawet fajnie wygląda też. Pasuje. I teraz możemy wejść tutaj. Możemy się przenieść. Przenosi nas to oczywiście do kanałów. Tutaj gdzie nie pójdziemy, to wchodzimy do kanałów. Tutaj mamy znajdźkę. Tutaj chyba nie da się zeskoczyć. Oczywiście wrócimy się tam do tego drzewka zaraz. Pójdziemy w drugą stronę. Całkiem pięknie. Ok, tutaj jest jakaś notatka. Tutaj wskakujemy do dziury. Cyk. Cyk, cyk. Pure Crystal.
I jak wiecie, nie wiem, czy pamiętacie, to jest początek gry sam. Dosłownie to jest te pierwsze zejście, gdzie Rusty Longsword zdobywaliśmy i tutaj po tych schodkach wchodziliśmy. I tutaj za kratą był mobek. Także teraz możemy zabrać tutaj Blader Sword. To są ogólnie te podstawowe bronie, nie? I tutaj, jak widzicie, mamy ognisko i możemy zeskoczyć do tego ogniska, nie? Cyk. No i możemy skorzystać z gałęzi. Teleport. Central Garden. Pójdziemy teraz w lewo. Zobaczymy, co tam jest. Ale nie pamiętam, żeby ogólnie coś tam było, także można sobie poczytać te informacje na tych nagrobkach ewentualnie. Nie wiem, czy to są nawet nagrobki, czy cokolwiek to jest, to nieważne. A to nie jest żaden hub, tutaj to jest miejsce fabularnie ekstremalnie istotne i żeby wykonać pewne questy, bo będzie się trzeba tutaj wrócić w pewnym momencie. I to drzewo będzie jakby rozkwitać coraz bardziej. Ale nie ma tu chyba nic poza tym, jeżeli chodzi o itemy. Przynajmniej ja nie znalazłem nic poza tym armorem. Także widzicie, jakieś stoły porozkładane. Drzewko sobie ładnie rośnie. A oblizałem tu trochę ścian w tym miejscu. Także myślę, że nie znalazłem, bo po prostu nic tu nie ma już więcej poza tym armorem i tymi informacjami. Nie? No i tu wracamy do właściwego punktu. No dobrze, mistrzowie, to się cofamy. I cofamy się teraz do Underground Shaft. I się wracamy tymi drzwiami, którymi przyszliśmy, nie? Ja sobie parowanko włączę, windą w zasadzie. O. Dojdziemy do następnego punktu kontrolnego. Fajnie wygląda ten armor. To jeden z fajniej wyglądających armorów w tej grze, prawdę mówiąc. Pasuje nawet, chociaż tak średnio pasuje. Te krakery bardziej wyglądają jak Corrupted jakaś broń. A jest też taki fajny Corrupted set tutaj. Dobrze. Corrupted Blader Visor. To znaleźliśmy w Watchtower, zdaje się. I Corrupted Bladers Armor, nie? O. Bardzo fajnie wygląda. Też, ale nie wiem, co ja chcę. Chyba chcę jednak, chociaż może zostać. Dobrze, niech będzie. Niech będzie.
Tu będziemy mieli do pokonania jeszcze raz robociki. Może całkiem spoko. Fajnie. Aha. Ile tych kombosów? Irytujące te mopki są w tej grze, serio. I jeszcze oczywiście musi wybuchnąć, nie? Gdy włócznicy są jeszcze gorsi w tej grze. Aha. Super. Za mało stunów. Dobrze. Kolego, weź przestań. Się w ogóle troszeczkę timing zmienia, jeżeli chodzi o atakowanie po tym czerwonym oku. Okej, idziemy do góry. Tutaj mamy branch. A mogłem je w sumie wziąć wcześniej. Zapomniałem, że ono tu jest. Szczerze powiedziawszy. Całkowicie zapomniałem, że ono tu jest. I ono się nazywa Hidden Platform. Pięknie. No i lądujemy tu na stacji. Tu chyba nic nie ma. Możemy stąd już wyjść. Także bardzo spoko. A i dochodzimy do mojego ulubionego miejsca. Ancient Machine Works. <laughs> Tu będzie parę, znaczy jedna elita, której nie znam w ogóle do dzisiaj. Bo tylko w zasadzie raz ją zabiłem, później unikałem. Bo już mi się nie chciało z nią bić, ale no zobaczymy. Dobrze. Zaporożce, więcej zaporożców leży. O, tutaj jakiś inny model samochodu. Zaskakujące. Pełno robocików. <laughs> Także w sumie to miejsce jest ogólnie fajne. Naprawdę, podoba mi się to wysypisko. Można je tak potraktować jak wysypisko, nie? W sumie. Tutaj jest jeszcze jedno. Chociaż dobra, zróbmy tak. Ten baraż jest fajny, żeby... O, wybuchy, wybuchy, wybuchy. Tak jest. Muszą być wybuchy, mistrzowie. Mopki muszą wybuchać, bo jak nie wybuchają, to nie ma zabawy, nie? Oj, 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 oj.
Dobrze. Jeszcze jestem w stanie przeżyć to, że one faktycznie jak żyją, to wybuchają, ale jak już się zabijemy i znowu wybuchają, no to to już jest trochę dla mnie przegięcie. Okej. Zeskakujemy. Dobrze przynajmniej, że tu też nie ma poisona, także to jest na plus. Idziemy tutaj w prawiksa. Te nogi będą nas kopać. Fuck. No już, już, ile tego? <laughs> Także zewsząd będą przychodzić nogi i nas próbować skopać. To jest nawet zabawne akurat. O, fajnie. Okej. Możemy sobie wrzucić naszą kuleczkę. Tutaj zaraz przyjdziemy, tam drugą stroną przejdziemy, tylko spróbujemy najpierw wykończyć tą elitę właśnie, nie? Ona jest tutaj, niedaleko. Jest troszkę irytująca, ale nie jest aż tak bardzo irytująca. Znaczy, no <laughs> trochę jest. Okej. Mnie irytuje to, że ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak się tego nie nauczycie, to tutaj jest ciężko wywnioskować cokolwiek z tych ataków. Bo one nie są w żaden sposób logiczne, nie? Po prostu. Okej. O, zablokował się chyba. Ty, ja muszę się uleczyć, what the fuck. Oczywiście. Dwa razy AOE. Okej. I zaklikajmy to. Zaklikajmy to, mistrzowie. Zaklikajmy to. A co to? Co to było? Aha, oni wybuchają przecież. No tak, zapomniałem. Ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś... Mamy Dew Essence, że ktoś grał w to, robił playtest i powiedział sobie, ale fajne miejsce stworzyliśmy. Wszystko tu wybucha. Co nie uderzymy, to wybucha. Mobek wali AOE. Lata po całej mapie jak wariat. Ale świetny element stworzyliśmy, ale świetne wyzwanie, które można całkowicie zaklikać. Okej. No to jest ten element, który mnie zaskakuje naprawdę w dzisiejszych grach. Bo ogólnie fajna lokacja, fajne miejsce. Dobrze się tutaj człowiek orientuje, jest fajnie sygnalizowane, nie jest symetryczne, nie stwarza jakichś takich problemów orientacyjnych. Jest bardzo fajnie zrobione i zasypane jakimiś gównianymi, wybuchającymi mobami, nie? No i oczywiście reskinami, bo why not, nie?
Ok. Widzicie, ten seal daje nam możliwość ucieczki po prostu i czekania, aż się napełni specjal. To też jest trochę absurdem. Oj. Dosyć OP jest ta opcja. Okay. Drony też muszą wybuchać. No i idziemy do góry. Ogólnie tu jest dosyć liniowa progresja. Nie da się tutaj za bardzo zgubić w tym miejscu, nie? Ale jest w porządku. Tak czysto urbanistycznie powiedzmy jest w porządku. Jest też jakiś taki mały... Jest troszeczkę odróżniający się od reszty lokacji mimo wszystko. Bo większość wydaje się taka... Watchtower chyba jest najlepszą lokacją w tej kwestii, nie? Jeżeli chodzi o takie wyróżnianie się, bo jest naprawdę fajnie zrobiona ta lokacja. Tutaj są zwykłe mopki, które można zaklikać. Aha, wpadłem na tego. Na wybuchającego kolegę. No i tutaj, mistrzowie, jest... Będzie pewien gimmick, który będzie trzeba rozwiązać. Dlatego, że ta lokacja się nazywa Assembly Hall. No i tutaj będzie trzeba zniszczyć pewne zasilanie dla robota, no ale dzięki temu będziemy mogli pozyskać przedmiot, który da nam możliwość wbicia broni na maksa. Także w sumie dosyć warto tutaj wszystko zeksplorować, nie? Ale mistrzowie, ja zakończę dzisiaj już na tym miejscu. Także pewnie zdążę opublikować dzisiaj jeszcze jeden odcinek prawdopodobnie. Już z eksploracji tego miejsca, nie? Także dzięki i do następnego. Nara!